W pięćdziesiątym pierwszym rajdzie Polski, który był eliminacją Mistrzostw Europy o współczynniku trudności dwadzieścia, wystartował z numerem jeden. Enrico Bertone. Bardzo zależało mu na wygraniu tego rajdu. Tym razem miał silną konkurencję, ale jechał znakomicie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku jego największym sukcesem było zwycięstwo w rajdzie Katalonii, eliminacji Mistrzostw Świata. Do Mistrzostw Europy wtedy nie uzbierał dużo, bo zaledwie sto pięćdziesiąt punktów. Od Katalonii zaczął jeździć z czeską licencją sponsorowany przez C W Oil. Rajd Polski jest najstarszym po rajdzie Monte Carlo rajdem w Europie. Istnieje swego rodzaju przesąd, no może nie przesąd, ale obyczaj, że ten zawodnik, który plasuje się tu na pierwszym miejscu, wygrywa następnie Mistrzostwo Europy. Bertone miał już za sobą zwycięstwo w rajdzie Złotych Piasków, eliminacji Mistrzostw Europy o współczynniku dwadzieścia i przewodził w klasyfikacji. W tym rajdzie jego największym konkurentem do tytułu mistrza był Krzysztof Hołowczyc. Bertone tę rywalizację wygrał. Następnym rajdem, na którym spotkał się z Hołowczycem, był rajd Deutschland. Też eliminacja Mistrzostw Europy i też współczynnik dwadzieścia. Bertone wygrywa i ten rajd. Wygrywa następnie rajd Bohemia i rajd Boru. Obydwa o współczynniku pięć są jednocześnie eliminacjami Mistrzostw Czech. Zdobywa Mistrzostwo Europy z wynikiem tysiąc sześćset siedemdziesiąt punktów. Hołowczyc ma o czterysta czterdzieści punktów mniej, ale też mniej startów w eliminacjach. Bertone zdobywa również Mistrzostwo Czech.
This season is uh, the best season of my life, of uh, the life of the driver.
Poprosiliśmy go o ocenę sezonu i plany na rok przyszły. Ten sezon był najlepszy w moim życiu, w mojej karierze kierowcy.
Uh, it was uh, fantastic because uh, I won the European Championship, I won the Czech Championship, the Central Europe zone, and uh, and I won also nine, nine, nine races, and uh, I think it's fantastic.
Rok był fantastyczny, ponieważ zwyciężyłem w Mistrzostwach Europy, zwyciężyłem w Mistrzostwach Czech, również w Mistrzostwach Europy strefy centralnej. Wygrałem również dziewięć rajdów. To naprawdę fantastyczne.
I, I hope to repeat this, uh, this season, but it's very, very difficult to repeat this season.
Chciałbym powtórzyć ten sezon, ale będzie to bardzo, bardzo trudne.
In this moment, my problem, my program uh, is no, no, no finish.
W moich planach na przyszły rok są oczywiście Mistrzostwa Czech, ponieważ moim sponsorem są Czesi.
Uh, uh, sure, uh, Czech Championship, because my sponsor is, uh, is Czech.
And uh, maybe some races in a uh, World Championship and some races in, uh, in European Championship.
Może kilka rajdów w Mistrzostwach Świata i rajdy w Mistrzostwach Europy.
Uh, but uh, this is not sure.
Ale to wszystko nie jest jeszcze pewne, gdyż jest dużo sponsorów, ale też dużo niewiadomych.
Um, we speak um, uh, with uh, many, many sponsors, but uh, no sure of nothing.
What car would you like to drive next season?
Jakim samochodem chciałbyś jeździć w przyszłym sezonie?
Toyota, or do you think about other car, for example, Ford, which is very popular in Czech?
Toyotą czy jakimś innym, na przykład Fordem, który jest tak bardzo popularny w Czechach?
Yes, but I don't like Ford.
Tak, ale ja niezbyt lubię Forda.
I don't like Ford. I, I, I hope to continue with the Toyota, maybe with the G T four, the, the new model, with the right restriction.
Mam nadzieję kontynuować starty w Toyocie. Może w G T cztery, w tym nowym modelu. Oczywiście dobrze przygotowanym.
<laughs> and, um, and it's all.
No ale nie wiem, jak zadecyduje mój sponsor.
I don't know what decide my sponsors.
What do you think about the uh, vice champion of, of Europe?
A co myślisz o wicemistrzu Europy? Myślę tu o polskim kierowcy Krzysztofie Hołowczycu.
I'm thinking about the Polish driver, about Hołowczyc.
Hołowczyc is a very fast driver, and um, it was beautiful race with him in, in Poland.
Hołowczyc jest bardzo szybkim kierowcą. Pięknie jeździł na rajdzie polskim.
Uh, is the, the most uh, fast, the, the faster driver uh, that I have found in, uh, in Europe.
Wydaje się być obecnie najszybszym w Europie.